Międzynarodowy terminal, czy to jest międzynarodowy terminal?
Międzynarodowy terminal, nie, Philippine Airways.
Czekaj, bo ja znów ze złej strony się ustawiłem. Philippine Airways.
Tylko.
Jesteśmy, jesteśmy w Manili i to jest jeden z ostatnich filmów, które wrzucam w związku z moim wyjazdem, bo powoli dobiega końca. Ja mam wylot za dwie godziny, Rafi, ty masz za ile? Za godzinę.
Ja mam za, za pół godziny czy dwadzieścia minut już mam boarding, także.
Za godzinę. Na sam koniec wam powiem, gdzie leci Rafi, bo on nie wraca do Polski. To jest ciekawa historia. To będzie pod koniec, pod koniec tego, tego nagrania. A teraz powiemy trochę o Filipinach, takie małe podsumowanie. Póki jeszcze pamiętam, bo wrócę do Polski, to już będzie całkiem inaczej, bo mi się połowa rzeczy pewnie, połowę rzeczy pewnie zapomnę, a już mi się nie będzie chciało kręcić.
No, Sou ma taką lekką sklerozę, za dużo masła wcina.
Dokładnie. No. To ja może zacznę od tego, jakie są Filipiny, moi drodzy.
Polskiego.
Wszyscy mówią po angielsku, nie? To jest chyba taka naj, najfajniejsza rzecz i jedna z takich, które się od razu rzucają w uszy.
To jest, to jest fajne.
Wszyscy mówią po angielsku, bardzo dobrze mówią po angielsku. Nawet dzieci, tak jak gdzieś w krajach europejskich jest tak, że na przykład dzieci w ogóle nie mówią po angielsku, a niektórzy dorośli mówią, to tak tutaj wszyscy dorośli mówią prawie po angielsku.
No może gdzieś tam na wsiach to wiadomo, trochę gorzej, ale i tak nawet na wsiach, na wsiach gdzieś tam w górach można się dogadać z ludźmi.
No, chociaż nie do końca. No, na przykład spotkaliśmy, e, gdy płynęliśmy na wyspę, a nie, do whale sharków, do tych takich wielkich podwodnych tych, no, stworków, <laughs> rekinów wielorybych żeśmy płynęli.
Rekiny wieloryby.
Był na przykład koleś, który powiedział, że on mówi dobrze po angielsku, bo jak on chodził do szkoły, to kazali mu mówić po angielsku. Koleś miał z siedemdziesiąt lat. Mówił, kazali mu mówić po angielsku, jakby, a jak mówili po filipińsku, to dostawali karę pieniężną. Musieli jeden peso dać do skarbonki czy coś takiego w klasie. I to chyba wyjaśnia. Oni tu wszystko mają, mają reklamy po angielsku, mają filmy w kinie po angielsku.
Tak, bez napisów żadnych.
Bez napisów poszliśmy do kina, nagle się okazało, że połowa kina to są jakieś babcie powyżej chyba sześćdziesiątego roku życia, kurde.
W oryginale. No.
E, poszły tam sobie nawet parami, jedna babcia z drugą, a film był o, z Jennifer, z J-Lo, z Jennifer Lopez był film o jakimś tam psychopatycznym typie.
No, tak jest.
No więc śmiesznie to tutaj wygląda. I w telewizji też po angielsku głównie. Są niektóre reklamy i po filipińsku, i po angielsku. Telenowele są raczej po filipińsku. To pierwsza sprawa.
A nawet tak mówią, nawet tak mówią, e, jak to się nazywa ten język? Tang, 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 tangol, tang, tangal, coś takiego.
To nie wiem, bangu, tangu. Nie wiem.
Nawet jak mówią w swoim języku, to i tak połowa słów, co drugie słowo jest wtrącane po angielsku.
<laughs> Dokładnie, bo brakuje im słów.
Nie wiem, liczby, liczby, dni tygodnia, daty, takie rzeczy mówią i tak po angielsku zawsze.
Dokładnie. No, więc to tak śmiesznie trochę brzmi, da się wyłapać, o czym oni gadają. Kolejna sprawa to jest, jak tu jest ogólnie, bo tu jak się leci do Azji, to, to zazwyczaj jest problem z czystością. I wszędzie, w większości miejsc jest syf całkiem niezły. Indie tutaj przodują, po prostu w Indiach się brnie przez śmieci. Rzeka potrafi być tak przykryta śmieciami, że nie wiadomo, czy to jest rzeka, czy rów. E, tutaj jest o niebo lepiej.
Tak, Filipiny bardzo dobrze, na tle innych nawet Krajów Azji Południowo-Wschodniej wypadają bardzo dobrze.
Praktycznie jak się... No, mają, mają tu czyściutko. Wiadomo, że w, w takim mieście jak Manila, gdzie jest dwadzieścia milionów, Metro Manila ma dwadzieścia milionów mieszkańców, to jest syf. Ale są też co chwilę widać ludzi, którzy to gdzieś tam zamiatają te papierki, czy kurz z ulicy, na kupy to gdzieś odkładają i tak dalej. W mniejszych miejsc-, miejscowościach zazwyczaj jest porządek. Mają zmioteczki, sobie tam gdzieś zamiatają śmieci, nie rzucają gdzie popadnie raczej, więc jest spoko. Co jeszcze? Jeśli chodzi o ceny, to w sumie są podobne jak w Polsce, ja bym powiedział.
No, może trochę taniej wciąż jest. Trochę taniej, trochę taniej.
No, trochę taniej. Wiadomo gdzie ten. Wi-, tu jest duża ta dysproporcja między, między Filipińczykami ze średniej klasy, z tymi najbogatszymi, których pewnie w życiu żeśmy tu nie widzieli albo na-, nie spotkali, no a tymi najbiedniejszymi, którzy w jakichś tam domkach z bambusa mieszkają i jedzą ryż z jakimś kawałkiem mięsa. I praktycznie, jeśli, no pilnuj czas, bo ci odleci.
Muszę pilnować czasu. Dobra, nie, dwadzieścia minut jeszcze mam do boardingu, to zdążymy.
No, praktycznie jeśli ktoś chce, jeśli ktoś chce tutaj sobie przeżyć, to za te nawet za pięćdziesiąt peso dziennie by pewnie mógł, gdy, jeśli się będzie zna-, znał z lokalnymi.
Będzie e, wcinał suchy ryż.
No, czyli za dolara dziennie spokojnie przeżyje, oczywiście śpiąc pod chmurką. No, ale jeśli ktoś chce już żyć na przykład tu w stolicy, w Manili, pytaliśmy się naszej znajomej, która tu mieszka, siedemdziesięciometrowe mieszkanie, trzydzieści minut od jej pracy w samym centrum biznesowym, kosztuje ją trzysta pięćdziesiąt dolarów miesięcznie. Więc w sumie też nawet nie tak drogo, jak na siedemdziesiąt, jak na siedemdziesiąt metrów w stolicy.
To nie jest, nie jest o, tak, tak. I jak napra- naprawdę dobrą dzielnicę, taką centralnie położoną, blisko.
Dobra dzielnica, mieszkanie, wiadomo, oni tu mają też tak, że e, w ogóle jest inny standard życia, tak? Ona prania nie robi w domu, tylko przychodzi koleś i jej odbiera pranie, tak? Można sobie zamówić jedzenie, co nie jest dużym kosztem. Do pracy może jeździć taksówką, co ją też niewiele kosztuje, tam dwa dolary czy dwa dolary może z kawałkiem ją, czy trzy dolary ją kosztuje dojazd do pracy, na co sobie spokojnie może pozwolić. E, I tak dalej. Mimo że taksówka jedzie czas, czasem godzinę, to i tak jest tania. Co jeszcze? Atrakcje turystyczne.
Atrakcje turystyczne, no jest dużo ciekawych rzeczy, natura jest ładna.
Plaże. Plaże wyspy. Plaże wyspy. Nie ma czegoś, znaczy moim zdaniem nie ma czegoś takiego, jak na przykład jest w Stanach Zjednoczonych, że można nagle przejechać, jedzie każdego dnia mieć całkiem co innego do zobaczenia. Tu pustynia, tu nie wiem, jakiś wielki las, tu jakieś kamienie wielkie, tam wybrzeże, albo na przykład miasto z wieżowcami. Nie ma tu czegoś takiego. E, wszystko się kręci wokół wysp, prawda? Wysp, wulkanów, trochę gór, bardzo dużo plaż, bardzo dużo podróży e, jakimiś stateczkami na, o, na, na ten, na island hopping, czy od wyspy do wyspy, nurkowanie.
No jednak to jest siedem tysięcy wysp, no więc nie tak łatwo się między nimi poruszać.
No, jest siedem tysięcy wysp, więc jest, jest co zobaczyć. Z takich spraw bardziej, czy jest tu cywilizacja? Oczywiście jest, jak widzicie, samochody jeżdżą, wszędzie jest klimatyzacja, pełno fast foodów, różne sklepy, te europejskie, nieeuropejskie, jakieś ich azjatyckie, internet w komórce za jedyne tysiąc peso, czyli siedemdziesiąt złotych?
Ale jest gówniany.
osiemdziesiąt.
<laughs> Daj, damy im jeszcze rok albo dwa.
osiemdziesiąt, nie taki tani.
Damy im jeszcze rok albo dwa, to może sobie ten internet trochę polepszą. Na razie jest taki dość powolny, ale działa. Daje radę, prawda? Co jeszcze? O czym jeszcze warto powiedzieć?
No ja bym, jak mówiłeś o ludziach i o tym, że mówią po angielsku, to jeszcze bym wspomniał, że są bardzo sympatyczni.
No. Aha, to jeszcze ludzie są...
Wszyscy są uśmiechnięci, pomocni, e, są bardzo otwarci i tak bardzo nie naciągają.
Dokładnie, ludzie są bardzo mili. W sumie nie są tacy, żeby wyciągać kasę, nie, nie ten. Nie są nachalni.
Wiadomo, no w takich miejscach typ bardzo turystycznych to to zawsze się znajdzie paru naciągaczy czy coś takiego.
No. No wiadomo, że jak się wejdzie do taksówki i wygląda jak turysta, to od razu powie cenę dwa razy wyższą.
Ale jest to stosunkowo jakby na mniejszą skalę niż w innych krajach tutaj wokoło.
Dokładnie, bo wystarczy spytać każdego na ulicy i od razu powie, jak gdzieś dojść, jak gdzieś dojechać, ile co powinno kosztować i tak dalej. I są wszyscy uśmiechnięci bardzo, szczęśliwi ludzie ogólnie.
Tak, pozytywni ludzie.
I w, tutaj wiadomo, że w większym mieście trochę mniej, bo to zmęczeni łażą po tych, tych, ale, a, a na prowincji trochę bardziej, ale zawsze pozytywnie. Nie? Co jeszcze, Rafi? O czym jeszcze wspomnimy? Jak się tak posiedzi w tej stolicy, to nawet tak europejsko trochę jest. No mówię, e, tu jest to, tu jest to, że klasa średnia, czyli już ludzie, którzy normalnie, wiecie, mają normalną pracę jakąś, skończyli studia, to na przykład raczej nie poruszają się po mieście tanim transportem. Biorą taksówkę, bo to jest tanie dla nich, tak?
Tak, taksówki są, nie są drogie, taksówki są znacznie tańsze niż u nas na przykład.
Więc, więc myśmy tu sporo przechodzili z buta, więc widzieliśmy, wiecie, to czuć w no, nosem, że coś śmierdzi, że jakaś rzeczka płynie ściekowa, albo że gdzieś jest więcej śmieci niż ten.
To, to jednak jest cały czas Azja, no.
No, ale, ale jak się tu żyje, no już nawet mówię, ta klasa średnia, to oni już to wszystko omijają. Myślę, że mają tu całkiem spoko życie, bo, bo jak chcą jechać na wakacje, to mają wszędzie blisko coś ładnego.
No oprócz tych korków tragicznych, bo nawet poruszanie się taksówkami, no to stoi się w korku i ona cię nie, nie przesuwa.
No oprócz korków tragicznych. No ale to w Manili, tak? A w większości innych miast raczej e, raczej, mm, raczej nic takiego nie ma. Jeszcze Cebu by mogło być, a cała reszta to już są na tyle małe miejsc, e, miasta, że, że nie ma problemu raczej, żeby się poruszać. Co jeszcze?
No nic, no czas powoli się żegnać.
Czas, czas się żegnać, bo Rafi będzie ten.
Czas się powoli żegnać.
Będzie musiał lecieć, a ja lecę za dwie godziny, więc muszę jeszcze iść na swój terminal, który jest gdzieś tam.
No ale musisz jeszcze przejść na drugi terminal, dokładnie. On jest, się idzie tam i jakby tam na ten terminal chyba gdzieś tam.
Gdzieś tam jest, na pierwszy terminal. Znajdę sobie, popytam się ludzi, powiedzą mi. E, damy radę. E, no, a mieliśmy powiedzieć o tym, co Rafi teraz robi, bo ogólnie Rafał, e, tam dużo osób pytało w komentarzach, czy z YouTube'a, czy skądś. Nie, Rafał jest moim kolegą z liceum, tak jak Jogurt, którego znacie mm, trochę lepiej, bo przecież ze mną gra. E, I Rafał wyjechał z Polski. Kiedy ty wyjechałeś? dziewięć miesięcy temu?
Ja wyjechałem na początku kwietnia, tak, dziesięć, ponad dziesięć miesięcy temu, jedenasty miesiąc leci w tej chwili, od kiedy jestem w podróży.
Ponad dziesięć miesięcy temu wyjechał i zaczął jeździć sobie tutaj po Azji południowo-wschodniej.
Tak, odwie- odwiedziłem parę krajów, Tajlandię, Malezję, Singapur, Indonezję, potem Timor Wschodni, potem wróciłem do Indonezji, tam trochę siedziałem w sierocińcu na wolontariacie, potem...
Gdzie byłeś?
No i potem W międzyczasie wymyśliłem, że chcę wrócić do Polski na motocyklu. W Tajlandii.
No właśnie, i, dla, i teraz Rafał jedzie do Tajlandii, gdzie jest jego motocykl. Co to jest za motocykl, bo zaraz się będą pytać.
Trochę, trochę już było jakby organizacji z tym związanej. Przesiedziałem, wróciłem do Tajlandii, żeby zrobić prawo jazdy, którego w ogóle nie miałem.
Tajskie prawo jazdy.
Więc zrobiłem tajskie prawo jazdy. Zacząłem kombinować, jeździć po ambasadach. Jest dużo organizacji z tym, z tym związanych.
Muszę zmieniać rękę, bo mnie boli.
Ostatecznie udało mi się zdobyć prawo jazdy i okazało się, że jedyną drogą, przez którą prawdopodobnie, mam nadzieję, mogę przejechać, jest droga przez Chiny, czyli z Tajlandii do Laosu, z Tajlandii do Laosu, potem do Chin, przez Tybet, Nepal, Indię, Pakistan, Iran, Turcję.
Przez... Jak tam idzie? Chiny, Tajlandia, Laos i europejskie kraje.
No i z Turcji to już wkraczam do Europy.
Cała reszta. Jaki masz motor?
Motor, który już kupiłem i czeka na mnie w Tajlandii, to jest Honda C R F dwieście pięćdziesiąt.
Ja to się nie znam. Ja tym mówię, że dwieście pięćdziesiąt.
Także nieduży motorek jak na taką podróż, ale mam nadzieję, że mnie dowiezie.
No. Ale masz dużo czasu. Cztery miesiące sobie Rafał daje.
Mam dużo czasu, daję sobie około czterech miesięcy.
Więc jak ten film do was dotrze, to albo już, albo później w jakimś późniejszym terminie na Facebook, ale wydaje mi się, że on dotrze do was pewnie w ciągu dwa tygodnie po moim przylocie, albo trochę później.
Ja,
Rafał już pewnie będzie miał bloga założonego.
ja prawdopodobnie będę chciał ruszać około początku marca.
No.
No, na pewno będę pisał jakiegoś bloga. Blog będzie pewnie mieszany, trochę polski, trochę angielski, bo dużo ludzi też mam tutaj e, e, angielskojęzycznych, więc pewnie to będzie taka mieszanka.
Zdjęcia.
Będą zdjęcia, postaram się jakieś filmy wrzucić w zależności od tego, na ile mi e, internet pozwoli. W Chinach może być na przykład ciężko z tym.
No, tam Google chyba, ja nie wiem, czy tam działa, bo mi nie działało. Jak byłem na lotnisku w Chinach, to mi nie działał ten, nie działał mi ani Google cały, ani Facebook.
Ale
Ale nie wiem, czy to zależało od internetu na lotnisku, czy ogólnie w Chinach.
nie.
Może i nie działa.
Nie wiem, no będę się tu starał jakoś omijać i coś tam wrzucać. Także zapraszam wszystkich do, do śledzenia mojej podróży.
No, będziemy śledzić.
Będzie, będzie jakiś fanpage, na razie go jeszcze nie ma, ale myślę, że do czasu, kiedy wrzucisz ten filmik, to już coś się powinno pojawić.
Będziemy śledzić i czekać na ciekawe zdjęcia. Wiecie, czego zdjęcia. A jak nie wiecie, to napiszcie w komentarzach, czego zdjęcia byście chcieli zobaczyć. Kogo?
Dokładnie, mogę, przyjmuję zamówienia z Tybetu, Nepalu, gdziekolwiek.
<laughs> Dobra, a my tymczasem będziemy kończyć. Ja lecę na ten. Rafał leci do...
No, zaraz będą pożegnania, łzy i tak dalej, więc to już musimy zakończyć ten, musimy zakończyć ten film, myślę.
Będą łzy, całuski, to już musimy kończyć. A wytrzymajcie się i ten. I ja myślę, że jeszcze coś nagram. Na pewno coś będzie o kosztach wycieczki, tej, znaczy tych, które tutaj były ogólnie. Może coś o kosztach takiej podróży po Azji. Ja byłem tylko w Indiach i tutaj, ale to, to jest coś do porównania, bo Indie raczej najtańsze.
No, Indie są najtańsze faktycznie w Azji, więc...
Indie najtańsze, a Filipiny mogą być jedne z droższych, co?
O no, zależy co liczysz, no Korea, Japonia, Singapur, to w Azji...
No wiadomo, że nie Singapur czy coś. A no tak, ale tutaj, wiesz, na tych takich...
No.
W tym rejonie to raczej jedne z tańszych. Dobra.
E, Birma jest droga. Birma jest droższa niż to.
No bo tam jest dziura, to jest, wiesz, turystyczna dziura.
Także...
No, moi drodzy, trzymajcie się, cześć, papa.
No.
Już więcej filmów z Filipin chyba nie będzie.
Popa.
Chyba że jeszcze na drugim terminalu się będę nudził i coś dogram.
Dobra.
Cześć wszystkim.
Cześć.
Uuu, może za ten, zakończyć.
Co?
Ręką może zakończyć. No, u góry.
Zakończyć tu czy tu?